No i cześć, siemano, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku porobimy sobie trochę z czerwoną. Ja ją tak nazwałem, bo ona była po prostu czerwony kolor miała i było dobrze. Ale teraz jest czarna. I tak, tutaj z nią y, mamy do zrobienia tak. Y, tutaj trzeba będzie założyć y, woltomierz. Y, tutaj gdzieś wywiercić albo coś. I żeby był woltomierz, bo muszę wiedzieć, ile woltów mam akumulator. I posprzątamy sobie trochę tam, no bo tam będzie stała, będzie stał taki buggy. Mam jeszcze buggy, ale to będzie osobny odcinek. I tak, tutaj jest silnik po remoncie. Yy, jeszcze muszę cewki dokupić, bo nie mam cewek, bo te są zepsute. I tak, ona jest zrobiona, bo tutaj maskę muszę też zrobić do niej, bo się rozwaliła, bo plastikowa była. I tutaj tak samo wszystko było plastikowe. I y, tak, jest zrobiony tylny zderzak. I tutaj, gdzie jest to, ta dziura, to tam było <clears throat> kosisko na dole i wychodziła taka rura tutaj. To było takie coś i kosz. Ale to zdemontowałem, bo yy, ona już nie będzie kosić. Tylko mam do niej pług do odśnieżania. I tutaj z tyłu będzie taki lej do sypania soli, bo będę chyba chodniki odśnieżał. I tak, tu jest kolejna, tam jest jeszcze jedna. Tak, ta y, szara, ona jest do wymalowania i trzeba ją poskładać. Ale o niej i o tej będzie już osobny odcinek. Tak, musimy jeszcze, muszę jeszcze tutaj posprzątać dzisiaj, bo tu będzie takie buggy stało. Tylko to już osobny odcinek o nim będzie, bo y, dzisiaj nie mam czasu, żeby tak. I tutaj mam motor, jeden, drugi. To jest mój warsztat ogólnie. Ale tak, yy, bierzemy się tutaj za to sprzątanie. I yy, kurde, i yy, tutaj będę tą czerwoną przetransportowywał zaraz. O, nie wiem, czy dobrze widzicie, dam tak. O. Teraz powinno być dobrze. O. Tak, tutaj trzeba posprzątać, bo to będzie buggy stał. Tak. Ale powiem wam, że straszny dzisiaj upał jest. Nie da się nic zrobić, bo taki gorąc, że...
No, ten piecyk chyba pójdzie na złom. Chociaż on chyba żeliwny jest, ale powinni żeliwo też przyjąć na złomie. Więc jego też sobie wyniosę stąd. Dobra, to wyniesione. To na złom. Dzisiaj ogólnie będzie trochę dłuższy odcinek, bo jeszcze wam bagiego pokażę. Mam tu jakieś hulajnogi. Jakieś stare radia też do wywalenia. Ale ogólnie nie wiem, czy dzisiaj mi się uda zmieścić w całym materiale wszystko, czy nie rozdzielę tego na dwa. Bo chyba będzie część pierwsza i część druga z tego.
A i ogólnie nie wiem, co ile będę wrzucać odcinki, bo yy, nie mam jakoś dużo czasu też na te odcinki, żeby robić, ale tak co pięć sześć dni powinny być. A jak mi się nie uda, to po prostu co tydzień. Bo co tydzień jak nigdzie nie wyjadę, to na pewno będą. A jak gdzieś pojadę po prostu, to nie będzie. Ale raczej już nigdzie nie pojadę, więc będą odcinki co tydzień. Ale może mi się uda jeszcze jutro jakiś odcinek nagrać. Może z tej drugiej części, to wam go wrzucę na kanał od razu. Aha, i ogólnie wchodźcie na y, Facebooka Alpine Camp, Alpine Expedic, bo robimy tak, y, robimy y, jazdy takie, że z instruktorem na przykład można sobie pojeździć po torze samochodami, pozwiedzać, albo na kemping można przyjechać też. I to jest w miarę tanie też, więc polecam.
A i piszcie ogólnie w komentarzu, yy, co chcielibyście, żebym nagrywał na przykład. Czy jakieś naprawy kosiarek, malowanie, yy, czy bardziej takie jeżdżenie samochodem, albo robienie na torze, bo też mam dwa tory i tam też robię. I tam jest tak, wycinanie drzew, krzaków, jeżdżenie samochodem, yy, ziemię, kopanie ziemi. No i ogólnie dużo tego jest. Albo też naprawa samochodów na przykład, albo jeżdżenie na motorze. Więc piszcie, piszcie w komentarzu, najbardziej lajkowany komentarz yy, wezmę pod uwagę. Aha, i nie piszcie dużo komentarzy, tylko żeby było parę i ja wybiorę jeden najbardziej lajkowany po prostu. Tylko żeby nie było z dwieście komentarzy, tylko tak, nie wiem, z dziesięć i żeby najbardziej lajkowany był tylko jeden. Albo jak będą dwa najbardziej lajkowane, no to też to zrealizuję. Bo na przykład jak będzie tak, że w jednym tygodniu będzie, żebym robił coś z kosiarkami, to będę robił coś kosi- z kosiarkami, a w drugim na przykład jeździł motorem albo coś na torze robił, no to to będę robił, nie? Albo żeby się wam podobało. O kurde. I po szafce. To jakaś skrzynka na listy.
No i co widzowie, mamy w miarę odsprzątane tutaj. Tak się to prezentuje. No jeszcze tam spod ściany muszę to wziąć, ale to już nie dzisiaj chyba. Tak, ustawię was tak, żeby wam było dobrze. I yy, będziemy teraz yy, no z tą czerwoną ja będę tutaj robić. Znaczy zaparkuję ją tutaj i yy, i, i, i tu po prostu poprzestałem na razie kosiarki, żeby nie stały w słońcu, tylko tu będą.
No i tak, tutaj już mamy dwie kosiarki zaparkowane. Tak się to prezentuje. I tak, y, do szarej mam maskę. Y, tylko gdzie ona była? A, tam jest maska do niej, o tu. I tak, ta tutaj na razie zostaje, bo muszę tam ogarnąć te plandeki wszystkie wywieźć i tu sobie plac sprzątać. Tak, te na razie będą tutaj stały. I, i tak, teraz wam pójdę pokazać Bagiego. To jest buggy ogólnie z Fiata sto dwadzieścia sześć P. Taki rurak. No i tylko tam trzeba zrobić tak. Tą bagiemu trzeba zrobić yy, całą podłogę muszę wyspawać. Znaczy blachę muszę wspawać. Tam go trochę pompę hamulcową kupić, hamulce nowe pozakładać, szczęki, bębny, silnik złożyć do niego, bo mam do niego silnik, ale muszę go podkładać. Tak, tu jest buggy. O, tu jest buggy. Tak to wygląda. Jest przykryty. No i tak. Tutaj, y, tutaj nie ma podłogi ani silnika, no bo muszę, kurde, muszę kupić tego. Jak to się nazywa? Mm. Dobra, do później.